Cześć wszystkim na kanale Waylohr. Dziś pokażę, co robić, gdy klawiatura nie działa w Windows 11. Najpierw wchodzimy w ustawienia. Tu wybieramy ułatwienia dostępu, szukamy opcji klawiatury. Teraz włączamy klawiaturę ekranową. Oto ona, włączamy ją. Idziemy do Start, szukamy menedżera urządzeń. Potem można go zamknąć. Wybieramy klawiaturę, klikamy Aktualizuj sterownik, przeglądaj i z listy. Klikamy dalej i czekamy na koniec instalacji. Jeśli to nie pomoże, otwórz CMD jako admin i wpisz te cztery komendy. Poczekaj na koniec i zrestartuj komputer. Mam nadzieję, że pomogło. To był Waylohr. Do zobaczenia.